No, dzień dobry, dzień dobry kochani, witam. Witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj już mamy, co dzisiaj mamy? Czwartek. Jadę dzisiaj do pracy. Także przed jeszcze pracą sobie chciałam tutaj pomontować troszeczkę, także chociaż tyle nadrobić, ile mogę. A jeżeli chodzi o moje zakwasy dzisiejsze, po wczorajszej wycieczce, no to Wam powiem, że nie ma źle, nie ma źle. Myślałam, że będzie gorzej. Oczywiście czuję się taka obolała i ramiona, bo wiecie, taki miałam ten ciężki plecak. No i troszeczkę uda, ale nie jest źle. No wczoraj jeszcze jak szłam pod górkę tam po schodach do mojej bratówki, to no nie było łatwo, <laughs> czułam to wszystko. Dzisiaj jeszcze nie ma źle, aczkolwiek jeszcze po schodach nie szłam, więc nie wiem, jak to będzie. Na szczęście w pracy nie mamy schodów, tak przeżyję jakoś, no mam nadzieję. Dużo chodzenia pewnie będzie, bo w pracy jednak no, ciągle tu się chodzi, tam się chodzi, tutaj jak ktoś coś chce, no to też pomagamy, chodzimy, pokazujemy, więc no chodzić będę pewnie, ale to dobrze, to się rozkręcę. Wiecie, tutaj chodzi o to właśnie się właśnie rozkręcić, chodzić, troszkę się porozciągałam wcześniej, także mam nadzieję, że no nie będzie źle. Myślę, że jeszcze nie jest tak źle ze mną, tak jak myślałam, więc człowiek czasami sobie umniejsza i nie wierzy w swoje możliwości, a jednak widzicie, mimo to, że długo, no nie, no w sumie nie tak długo, no miesiąc tak w sumie nie ćwiczyłam, no ale wiecie, większość się nie leżałam przed szpitalem też tak większość leżałam, po szpitalu no to już coś tam się ruszałam, ale to jednak nie było to taki ruch, więc bałam się, że nie podołam temu, a jednak widzicie, no nie było może tam pod koniec łatwo, ale no ale jednak dałam radę, więc tego jestem siebie dumna, no także kochani, kurde, no fajnie, fajnie. Trzeba próbować, trzeba wierzyć w siebie i no i wiadomo, że jeżeli naprawdę się nie da już, no to nie ma co się też zmuszać, ale no fajnie sobie takie robić właśnie wyzwania i no i sobie po prostu być coraz lepszą taką wersją siebie. No i tak mi się tutaj udało, że poszłam i naprawdę fajnie, fajnie, bo i trochę mi tak opaliło jednak wczoraj. Coś mi teraz już wiecie, bo mam makijaż, ale no miałam takie rumieńce, więc ja myślałam, że to wiecie jeszcze z tego gór, no ale nie, po prostu musiało, wiecie, było czasem słońce, więc może tutaj też i wiatr był, więc to wszystko po prostu może się skumulowało, mnie trochę opaliło. Coś tam byłam posmarowana, ale wiecie, później jak się człowiek spoci, no to już niestety to wszystko schodzi.
No hej kochani, powtórka z rozrywki. Właśnie niedawno wróciłam z gór, byłam tym razem tylko w Morskim Oku, także było dzisiaj delikatniej. Też byłam z moimi kuzynkami i z mamą, wzięłam też mamę na taki spacerek po prostu, nie? Więc my się przeszli, oczywiście ludzi było pełno, no ale jakoś my tam dało radę oczywiście. No to już nie było takie, wiecie, intensywne jak na przykład do Doliny Pięciu Stawów. No ale jakoś taka, wiecie, czuję się jeszcze trochę taka wymęczona, no bo to jednak trochę szły, więc zrobiłam dzisiaj 24 tysiące kroków, 24 926 tysięcy kroków, także coś tam trochę mniej niż zeszłym razem, ale no. No i teraz sobie też zrobiłam kawusię sobie zrobiłam. No i resztę będę jakiś oglądała film na Prime Video. Coś idzie jakiś po angielsku, tu mam zaznaczony ten film, ale nie wiem, jaki się on nazywa. Czekajcie, jakiś... Nie, włączam jakiegoś X-raya, nie to chciałam. Sojusznicy, dobrze mówię. No, więc mi się tak wyświetlił, no i to sobie włączę i to sobie będę oglądała. A kochani, jeszcze miałam Wam pokazać, co kupiłam sobie ze sklepu DM, bo u nas teraz promocja jest z okazji 30 urodzin Balei, naszej jakby marki jest DM, DM-owskiej. Było w kuponie 20%, więc stwierdziłam, że coś sobie tak, wiecie, kupię, przetestuję, więc zaraz zobaczymy, co ja tutaj kupię. No dobra, no to co tutaj mamy? Tutaj sobie kupiłam jakiś body lotion kokos. Kokos jakiś. Choć ja tak za kokosem różnie przepadam, ale to myślę, że <laughs> masakra, widzieliście to? <laughs> Nie pachnie, więc stwierdziłam, że sobie ten balsamik przetestuję. No to Listerine to sobie kupiłam, nie tylko z Balei, tylko jeszcze z innych rzeczy. Listerine to też mieliśmy w kuponie 20%, ja sobie też kupiłam dwa od razu, takie płyn do płukania. Właśnie kupiłam sobie, jeszcze do tego jest odżywka Glow. O tak, słońce teraz świeci. Chyba zasłonię troszkę. Okej.
I kupiłam taki szampon Glow and Shine, bo jestem właśnie ciekawa jego. Nie ukrywam też, że opakowanie mi się podobało, więc dlatego też kupiłam. No ale nieraz osoby dużo się o to pytają, więc stwierdziłam, że sobie przetestuję, więc Glow and Shine. Do tego też będzie odżywka, ale gdzieś ją muszę znaleźć. Teraz w gazetce mamy taki kuponik z Baleą antyperspiranty, więc jeżeli będziecie w DM-ie stacjonarnie, no to bierzecie taką gazetkę, bo dużo osób o tym nie wie. No i z tyłu macie różne kupony, co 2 tygodnie te kupony się zmieniają, więc po prostu dostaniecie za darmo produkt, tylko jak wytniecie sobie kupon i pokażecie ten produkt przy kasie, to dostaniecie takie coś gratis. Przeważnie to sobie możecie sami wziąć ze spółki i po prostu przynieść z tym kuponem ten produkt do kasy i my to po prostu odpiszemy, także pamiętajcie o tym. Więc teraz jest właśnie, są dezodoranty pod pachy z Balei, więc są 3 rodzaje, także polecam. Jeżeli będziecie, to sobie korzystajcie z tego. Co jeszcze kupiłam? Kupiłam jakieś właśnie żele pod prysznic. Jakiś taki bardziej chciałam, wiecie, wakacyjny, więc sobie kupiłam takie większe limited edition, więc popróbujemy. O, tutaj jest ta odżywka do tego szamponu, także myślę, że będę testowała to. Kolejny żel pod prysznic, też taki, też kokonat. Mówię, że niby nie lubię kokonatu, ale to akurat mi się podobało. Znowu też wzięłam sobie szampon do włosów z Balei, tym razem coś takiego. Szampon do włosów kręconych i falowanych. <laughs> Okej, robiłam te zakupy trochę na szybko, więc nie pomyślałam, że tutaj będzie dla włosów kręconych i falowanych, ale no to się nic nie dzieje, mogę sobie przetestować, no dlaczego by nie, no. Nieraz rano wstanę, to mam czasami takie włosy, ale no, a przetestujemy, a co tam, ja tam za świecie, tam raczej to się nic nie stanie, że będę nagle mieć falowane włosy chyba, nie? No i do tego jest jeszcze odżyweczka, no też to opakowanie mi się podobało, no i lubię takie te masło shea, tak? Masło shea, no i makadamia jakaś, i olejek makadamia. Jakoś lubię te produkty, lubię ten i mi tak jakoś bardzo mi się to spodobało, więc stwierdziłam, że sobie wezmę. No i wzięłam, ale nie przeczytałam, co tam z tyłu pisze, ale to się tam nic nie dzieje, będę używałam. Kupiłam sobie też olejek taki do pod prysznic, ale stwierdziłam, taki, bo nie wiem, czy to właśnie widać, i ten olejek stwierdziłam, że będę go mogła też używać, mogę też na ciele, ale do peelingu prawdopodobnie, wiecie, ja lubię sobie robić peeling taki cukrowy, tylko daję cukier i zazwyczaj jakiś olejek. I więc teraz to sobie właśnie tak będę chciała robić z tym olejkiem, taki mam zamiar przynajmniej. Kupiłam też sobie jakiś taki peeling, to jest do skóry głowy. Nie używałam go, nie używam w ogóle peelingu do skóry głowy, dlatego stwierdziłam, że sobie też przetestuję. Oczywiście wszystko to jest z Balei. Także no zobaczymy, czy coś tutaj mi coś jeszcze pomogą włosy, aczkolwiek no uważam, że no nie mam takich teraz już złych włosów, jak miałam dawno, bo dawno jednak jak farbowałam, to były te zniszczone włosy, a teraz są naprawdę fajne i przyjmują każdy produkt, jaki jest, to one tam akceptują, nie ma żadnego zazwyczaj problemu z szamponami czy coś, ale lubię sobie potestować, tak jak Wam mówię, więc dlatego Wzięłam to. Kupiłam też sobie taki bardziej shimmer lotion, czyli taki będzie, wiecie, na ciele, jak jesteście opaleni, to możecie sobie tak ładnie posmarować tutaj ciało, zwłaszcza gdzie będziecie mieć uwydatnione, tutaj macie uwydatnione miejsca tutaj ciała, no i wtedy właśnie sobie tak, wiecie, ładnie posmarować i tak się będzie błyszczało. Więc stwierdziłam, że sobie też kupię to. Do tego jeszcze wzięłam jakąś, no taki też ala, czekajcie, jakiś taki, pisze fluid, taki jakiś płyn, czy jak to mogę nazwać, na noc, że po prostu dajecie sobie to do włosy, dajecie to sobie na włosy na noc, no i po prostu niby te włosy stają się później lepsze. Akurat jest napisane po niemiecku, więc no nie rozumiem za bardzo, ale wiem, że jak sobie tak tłumaczyłam to wcześniej, to tak coś takiego było. Lakier do włosów, dalej. Często go nie używam, ale czasem po prostu się przydaje. A kupiłam sobie też maskę do stóp. A maseczkę sobie też parę pokupowałam. Nie tak, nie zaszalałam z maseczkami, bo już mam jeszcze je, więc muszę sobie w ogóle dzisiaj muszę sobie je właśnie jakieś zrobić. Takie wzięłam. Tutaj taki scrub. Mamy z aloesem. I tu mamy taką. A i w ogóle chciałam wypróbować jakieś pasy do przeciw, takie wybielające bardziej, bo też ostatnio były takie wiele zapytań, więc stwierdziłam, że dobra, też sobie kupię, żeby wiedzieć. One kosztowały gdzieś około niecałe 10 zł, więc wzięłam sobie ten rodzaj, Denivit, to akurat nie z Balei oczywiście i tutaj tak samo. To oczywiście nie z naszej, raczej nie z naszej marki, ale no właśnie z ciekawości jestem, chciałam po prostu sprawdzić, czy będą dobre, czy nie, więc będę też je testowała, czy tak wybielają, czy nie, bo nie są też drogie, a może akurat będą dobre. No i wszystko. I mniej więcej tak to wygląda. Tyle mam tutaj rzeczy, także troszkę nakupiłam. Ja się przydadzą na pewno te rzeczy, także będę testować. Mamy kolejny dzień, kochani, witam Was w nowym dniu. Zbieram się właśnie tak szybko teraz, bo trochę mi zeszło jeszcze, nalewaliśmy wodę do basenu dzieciaczkom, no i tak mi zeszło, więc się szybko zbieram, no i jadę na paznokcie, także dzisiaj robię paznokcie u dłoni i też tak samo u stóp. A później jeszcze biorę się znowu na basen, tylko tym razem na termy bania. Jeżeli chodzi o moje porównanie co do term Bukowina a Chochołowskie, no to jednak no, Chochołowskie królują, myślę, że no najciekawsze są tam, na razie tylko te baseny jakby widziałam, ale no jeszcze dzisiaj jadę na baseny do Bani, do Białki Tatrzańskiej, także zobaczymy sobie jakby trzecie termy i sobie mogę wtedy porównać pomiędzy tymi trzema, termami, ale myślę, że no kokoskie jednak będą górować, więc dzisiaj zabieram moją chrześnicę i jej siostrę, także jeda z dzieciaczkami. One już są trochę większe, starsze, umieją pływać, także no nie będę się może aż tak stresować. No ale stwierdziłam, że po pierwsze ja też skorzystam z tego, bo chciałam zobaczyć te termy bania też, no a po drugie no to też ich gdzieś chciałam zabrać, no a to będzie na jej, myślę, że fajnym też pomysłem. Także ja się, kochani, zbieram troszeczkę, taki lekki makijaż zrobię, bo wam powiem, że jest tak gorąco już, a godzina jest dopiero 10, że no cała już jestem mokra, a też temu, że się ruszałam, no ale wiecie, no ale jednak no jeszcze sobie załaduję mój zegarek, żeby wiecie, troszeczkę te kroki dalej mi liczyło, więc sobie od razu połączę mój zegarek. Ładuje się, więc teraz, kochani, szybko się troszeczkę tak, tuż mam na rzęsach już, tutaj troszeczkę też, więc tak sobie tylko takim delikatnym kremem BB sobie posmaruję, żeby troszeczkę wyrównać koloryt mojej skóry i też trochę ma jakiegoś SPF-a, czy nie ma? Nie ma, więc się posmaruję SPF-em jeszcze. Co do wczorajszego spaceru na Morskie Oko, to wam powiem, że nie mam kalorii, <laughs> że nie mam tego, nie mam zakwasów aż tak. Dzisiaj w ogóle rano jeszcze byłam w sklepie na rowerze i wyjechałam pod górkę, także no pod górkę jednak było odczuwalne moje jeszcze uda, więc tak jeszcze od środka jakby czuję, jak gdzieś, wiecie, jak się ruszam bardziej, to wtedy czuję, ale tak wam powiem, że nie, że nie mam zakwasów, jest okej, wstałam sobie rano o 6:20, sama się obudziłam, także jak nie idę do pracy, to staram się teraz budzić bez budzika. I tak przeważnie 6:20, jak normalnie idę, jak się normalnie kładę tak gdzieś koło 22, no to normalnie to tak staję właśnie 6:20, tak przed 7. No a jak idę do pracy już na rano, to wiadomo, to już budzik sobie ustawiam, w razie czego wolę jednak mieć, nie? Także sobie stałam, poczytam sobie książeczkę. No i byłam właśnie w tym sklepie. Robiłam sobie jeszcze właśnie na Duolingo też lekcje, no i przeszłam też do kolejnej ligi. Trzymam się już chyba, który to dzisiaj 19 dzień strajku miałam, czy 20, już nawet nie pamiętam. Ale jest strajk, także się to sobie poprawię, bo mam tragedię, ale nie rozpuszczam je, bo po prostu tak jest, wiecie, upał już mi ciepło, nie narzekam, nie narzekam, <laughs> ale po prostu taka ta jestem mokra, że no nie, że muszę się po prostu jakoś no tak sobie zrobić, żeby mi było fajnie. Okej, gotowa jestem, także ruszam resztę do Zakopanego. Mam nadzieję, że się wyrobię. Taki dzisiaj mój outfitek. Już wyciągłam w <laughs> końcu te spodenki, które dawno w nich nie byłam. No i bluzeczkę i tak na razie dzisiaj wyglądam. I ruszam.
Okej, kochani, możemy ruszać. No dzisiaj pokazuje mi już w samochodzie 25,5 stopnia, o 26 przeszło. No. Także dzisiaj będzie jeszcze cieplej, a dopiero jest 10:17. Także ruszam, pewnie koreczki jakieś będą. Mam nadzieję, że nie. O. No i kochani, jadę, wracam się, już zrobiłam sobie takie paznokcie, no nie widać to za bardzo teraz. Takie bardziej, wiecie, brzoskwiniowe, takie różowe, takie ani to brzoskwinia, ani to róż, więc takie sobie zrobiłam. W stopach sobie niestety nie zrobiłam, bo jednak mi koleżanka nie zapisała, zapomniała sobie, no i no dzisiaj nie daliśmy rady zrobić, więc po prostu jakoś przeżyją, a zrobię sobie to w innym dniu. Także no, w sumie zaoszczędziłam, nie? <laughs> Dzisiaj. Także takie, no i wracam się, ale jadę już po prostu inną drogą dzisiaj. Jadę sobie przez, po prostu objeżdżam i dłuższą trochę trasą, no ale przynajmniej można jechać normalnie, a nie stać w korku. No niestety jest ruch straszny dzisiaj, więc no nie będę się już pchała zakopianką, tylko sobie już objadę tutaj. Zrobiłam sobie, jak widzicie, maseczkę, dałam sobie też płatki pod oczy, także teraz mam prawie że spa. Głowę umyłam, także już jestem po ogólnie basenie i Wam powiem, że no jednak bania, tak, bania jeszcze mi się spodobała bardzo. I więc w sumie bania i chochowskie termy, tak bym powiedziała, że w jakiś sposób można powiedzieć, że na równi są, ale że jeżeli chodzi o termy, jakbym miała wybierać spośród tych trzech, to pierwsze miejsce chochowskie, drugie bania, a Bukowina to jest ogólnie na razie na trzecie miejsce, jakoś tak najmniej mi się podobało tam. Tak jakoś tak ciemno mi się to wydawało, że tam jest, tak, nie wiem, jakoś tak po prostu Ponuro bardziej bym powiedziała, jeżeli chodzi o środek. I no też była taka pogoda może też pochmurna, ale tak czy siak, no nie wiem, chyba tak mi się wydaje, że troszeczkę tak ponuro tam było i tak chyba to też mi się tak nie spodobało. A jednak tak Biebania, czy tam czy Chochołowskie termy mają tak bardziej jaśniej, ten całe ten oświetlenie, ten budynek jako w środku, no nie wiem, po prostu, no bardziej mi po prostu przypada to do gustu. Wiadomo, nie mówię, że Bukowina bardzo jest zła też, bo ma w jakiś sposób tam niektóre elementy, takie niektóre baseny były ok, w porządku, więc coś innego mieli niż na przykład w Chochołowskich termach, czy tam w Bani, ale no to było takie bardzo malutkie rzeczy, no ale zawsze się szuka jakichś tam pozytywów, w gruncie się można było pomoczyć, ciepła woda też była, więc tutaj też nie narzekam, ale no tak mówię wam po prostu, jak mam zamiar teraz jeździć, no to bardziej pośród tych dwóch będę wybierała. I jeszcze może kiedy tam sprawdzę ten gorący potok i termy Szaflary, ale to zobaczymy. I jeszcze do akwaparku, do Zakopanego też chcę tam zobaczyć. Widziałam co prawda, wiecie, tak od góry, bo byłam na kręglach tam, ale no jednak to nie to samo, jak tak będziecie, wiecie, już tam w środku. Więc sobie tak też po prostu muszę to zwiedzić, także jak już zaczęłam, to muszę to dokończyć. A jeżeli chodzi jeszcze o moją maseczkę, to maseczkę sobie robię peel off, że robiłam ją z Efektimy. A jeżeli chodzi o te płatki, to z Balei. Tak, kochani, ja się już ogarnęłam. No idę do pracy później na południe, ale jeszcze wcześniej idę do lekarza. No po prostu sobie będę musiała zrobić, wiecie, badania krwi, żeby ona mi to skierowała. No i wypisała, jakie te badania sobie mniej więcej zrobić. Oprócz tego, no na pewno na próby wątrobowe i tak dalej. No i więc idę i stwierdziłam, że jak już wstałam, to żeby się od razu ogarnąć, żeby później mieć też takiego, wiecie, że jak już jestem ogarnięta, to później już nie muszę się stresować tym, że muszę szybko się jeszcze, wiecie, ubrać, wymalować i tak dalej, a tak to już jestem rano sobie, jak widzieliście, książeczkę poczytałam, pouczyłam się Duolingo, na YouTubie oglądałam też vloga, wypiłam sobie trochę kawusi, zjadłam śniadanko, także no rano poranek zrobiłam. Myślę, że fajnie, jeszcze chciałabym go na pewno jeszcze bardziej poprawić, jeszcze umocnić troszkę, ale tak stopniowo, stopniowo dodawać jakichś nowych tych, nowe takie jakby rutyny, bo myślę, że no, nie mam tych takich rutyn teraz porannych od dość dawna, więc dlatego chcę do nich wrócić, bo wiem, że mi dawały taką energię. Fajnie mieć takie swoje rutyny, wiedzieć, że po prostu wstajecie i macie jakiś taki cel z tym, że się nie możecie doczekać, żeby wstać, więc to jest naprawdę bardzo fajne. Nie musi być tak, że to musi 2 godziny wcześniej wstać, żeby mieć te rutyny, żeby się ich trzymać, ale czasami naprawdę warto sobie chociaż te pół godzinki tak mieć dla siebie i taki spokój, ciszę i to naprawdę dodaje taką energię fajną, więc Więc naprawdę polecam, nie musicie też tego zgodnie się trzymać, tak jak inne dziewczyny, które no naprawdę nie pokazują, wiecie, takie idealny poranek, nie? No nie każdemu może to pasować, dlatego musicie pod siebie jakby to wszystko jakby robić, to co wy czujecie, to co wy lubicie i na ten moment po prostu to, co wam się podoba, nie? I tak trzeba robić zgodnie z sobą, zgodnie z tym, co wy czujecie, a nie zgodnie z tym, co inni wam pokazują, bo dla nich akurat ta rutyna pasuje o tej godzinie, wam może nie pasować. Każdy ma inne swoje życie, więc dlatego no nie porównujmy się, nie patrzmy tak, aż możemy się zainspirować, owszem, ale jeżeli wam to nie pasuje i nie czujecie tego, to nie zmuszajcie się do tego robienia, nie? Więc ja też o tyle zmądrzałam pod tym względem, bo dawno też na początku tak mi się to bardzo podobało, a później stwierdziłam, no nie jest to wszystko dla mnie, tak? Na ten moment nie było dla mnie dobre. Teraz zobaczymy, co będę chciała dodawać, co mi będzie sprawiało radość, a co nie, więc tak jeżeli chodzi o moje poranne rutyny, zobaczymy, co mi to wyjdzie. Dzień dobry, dzień dobry kochani, trzymam sobie rękę, bo jak widzicie zostałam ukuta. <laughs> Byłam dzisiaj na badaniach krwi. Wczoraj ogólnie byłam u lekarza i wiecie co, przynajmniej mi ona powiedziała coś konkretniejszego i wiecie co się okazało? Że możliwe, że przez ashwagandę ta wątroba została mi uszkodzona, bo jej tam mówiłam, co mniej więcej jadłam i mówi, że przez jedzenie raczej nie, że takie wyniki raczej no, nie powinny być przez te jedzenie, bo tam powiedziałam o tym burgerze i tak dalej, a okazało się, że mówi, że no jak jej powiedziałam o ashwagandzie, to pewnie to po prostu mój organizm ashwagandy nie akceptuje, mogło się tam jeszcze z czymś połączyć, czy z zmęczeniem, czy coś, ale po prostu raczej to wszystko przez to, bo ja sobie wtedy kupiłam magnez plus ashwagandha i tak sobie kupiłam, wiecie, i jadłam to przez parę dni, no i później po jakimś czasie właśnie to się zaczęło mi dziać, że mnie zaczął boleć brzuch i tak dalej. No i wiecie, dlatego wam ostrzegam, że kochani, jakby coś, no to jednak się lepiej skonsultować z lekarzem w sprawach nawet takich witaminowych, bo to akurat tą ashwagandę sobie kupiłam normalnie w drogerii, więc jednak no, może być takie ryzyko, nie mówię, że u wszystkich, bo koleżanka by brała na przykład i nic nie było, ale no akurat ja tak trafiłam, chciałam sobie spróbować, bo to też wiecie, słychać było o tym. No i tak stwierdziłam, że sobie, a kupię sobie, nie? Miałam w ogóle kupić sobie samą ashwagandę, ale że nie było u nas w sklepie, no to sobie kupiłam magnez plus ashwagandha. No i to się wydarzyło, tak się wydarzyło, że no, <laughs> w szpitalu trafiłam. Wiadomo, że to nie jest w 100% potwierdzone, ona tak podejrzewa, że to to, ale przynajmniej coś mi więcej już powiedziała, że wiecie, że nie jedzenie, więc nie będę się może tak stresować tym jedzeniem. Także właśnie teraz, no chciałam Wam po prostu z mojego doświadczenia teraz troszkę ostrzec też, jeżeli macie brać jakieś witaminy lub próbować, to lepiej się skonsultować z lekarzem, zapytać się go po prostu, czy możecie, czy dobre będzie dla Was, albo sprawdzić, czy badania, no nie wiem, cokolwiek takiego, żeby do tego nie doszło. Jeszcze mi mówi, że z moimi wynikami dobrze, że ta wątroba się zaregenerowała, bo mogłoby być różnie, także no, więc Wam powiem, że no, Takie cyrki są. No, czekam teraz godzinę, 15 minut do pracy. <laughs> Mam jeszcze czas. Przyjechałam wcześniej, bo wiecie, nigdy nie wiadomo, czy tu będzie kolejka, czy korki i tak dalej, więc sobie usiądę teraz sobie, będę siedziała sobie w samochodzie, zjem sobie coś, obejrzę sobie może coś na YouTubie, no i tak będę dzisiaj spędzała te godziny i 15 minut, także chyba już dobra. Też internista mi jakby jeszcze w szpitalu mówił na ten temat, żeby sobie nie brać tak witamin, tylko tak, tylko lepiej sobie sprawdzić właśnie, nie? U lekarza, czy tam badania sobie porobić, czy wam potrzeba tej witaminy, czy nie. A ja resztę, jak widzicie, rączkę. Rączkę mam <laughs> taką, zaraz niech sobie jeszcze chwilę tak posiedzi, a później ściągnę sobie. I to piękna pogoda. Piękna pogoda dzisiaj mam akurat na rano, więc przynajmniej wiecie, po południu, późnym popołudniem już będę sobie w domciu. No, cudowny dzień. Otworzę sobie okno, bo ciepło. Postanowiłam się przejść tak jeszcze, bo mam dużo czasu. Także patrzcie, jakie piękne widoki mam. No piękna dzisiaj pogoda. Także idę się przejść jeszcze. No, także kochani, idę się przejść, a co? Stwierdziłam, no nie będę siedziała tyle w samochodzie, jak taka piękna pogoda. Zrobiłam sobie jeszcze Duolingo, także się troszkę coś tam poedukowałam. A resztę stwierdziłam, nie, no idę reszta. <laughs> Zjadłam sobie oczywiście śniadanko, obejrzałam sobie coś na YouTubie, później sobie pouczyłam się na Duolingo i teraz idę na spacer. Jak się chce, to się wszystko, wiecie, fajnie zorganizuje. Ta godzina 15 to może być naprawdę, naprawdę fajna, nie? Tylko sobie to wszystko od nas zależy, także